Halo, halo, tutaj Wojtek i witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale w serii ze Star Warsów. Będziemy dzisiaj grać w Star Warsy. Jak to nam pójdzie? Zobaczymy. O, tak nam pójdzie właśnie. Nie mam pojęcia, gdzie musimy iść. Tutaj mieliśmy medytację, którą chyba już wcześniej zrobiliśmy. Drzewko umiejętności. Ta. Tutaj zrobiłem potężny cios. Odpocznij. Odpoczniemy sobie. Możemy wyjść? Możemy wyjść. Ała. O.
Hej, B D jeden. Jestem Cal. E, tak, w porządku, tylko szukam kogoś. Nie, nie ciebie. E, szukam Jedi, zdaje się. Chwila, ty znasz Jedi? Powiesz mi? Stój! Czekaj! Zhakowałeś to? Dzięki.
Okej. O. Po tym można się wspinać. W sumie logiczne.
To właśnie sanktuarium. Pewnie tam czeka na mnie ta osoba.
O. Zapewne. O, mapa. Okej. Dotrzyj do sanktuarium. Okej. Aktualny cel. Wypróbuj sterowanie. Przybliżenie. Niezbadane ścieżki i ważne miejsca. Niezbadana ścieżka, punkt zapisu. No, kółko. No dobra. Okej, tam coś jest. A my możemy zeskoczyć tutaj.
Co ty na to? Muszę jakoś pokonać tę przepaść.
No.
Linka? Ohoho!
Ohoho! Ohoho! Okej.
Skąd wiedziałeś?
O, tutaj kolejne miejsce mocy. Mogę sobie odpocząć i wyjść. Super.
Tutaj jakieś chodzenie po ścianach chyba. Tam jakieś wiatraki.
No wiem, ale coś tam jest i chcę to sprawdzić.
A, teoretycznie. Można. O nie. No ej. Jak to? U. Dawaj.
Co to za miejsce?
Uff. Nie mam pojęcia. To chyba nie tak, ale ja mogę skoczyć tu. Yy, to chyba nic nie daje. W sensie na pewno coś tutaj musimy zrobić, ale... I nie wiem, jak się stąd wydostać, to też jest problem. O, o. Ale ogarniam, jak to trzeba zrobić. Nie. Chyba. Nie no. Chyba tak. O! Nie, dawaj, wskakuj. Uff. O, udało mi się.
Jedi korzystał z tego miejsca, by badać sferę. Wciąż czuć tu te emocje.
O. O. Dzięki rzadkiej zdolności nazwanej psycho coś tam. Okej, czyli to można odpalić albo nie. Teraz tak, tutaj jest jakiś wiatrak. Ewentualnie jeszcze tutaj. O, tu można. Tutaj są roślinki. O.
Um. O, dobra. Mogę. Dobra, pięknie. O, mogę nawet tutaj wejść. Cudownie. To sobie troszkę pozwiedzamy w takim razie. Tutaj chyba nie ma nic. A tutaj są jakieś kotki. I tutaj coś jest. L jeden. Okej.
Ten stwór wygląda, jakby cuchnął gorzej niż Greez.
O fuck. Nie jestem pewien, czy chcę go atakować. Wydaje się na silnego. Wow. O fuck. O, o. Umarłem. W chwili śmierci tracisz wszystkie zdobyte w chwili... Okej. Punkt umiejętności. Zadając obrażenia, które cię zabił, odzyskasz utracony P D. Okej. Ciekawe. Czyli zginąłem. No dobra. Ogarniam. A nie jestem pewien, czy jestem wystarczająco dobry, żeby go pokonać. Ciekawe, gdzie jest punkt kontrolny. Hmm. Jesteśmy, no tutaj. Jak myślałem. No dobra, to chodźmy tutaj. Dobra. Okej. A ja bym tak, najpierw to... Oj, nie wyszło. O nie, to jest już zebrane. No dobra. To warto wiedzieć.
No to wróćmy do domu. Po prostu. A w takim razie tam pewnie można pójść, ale później. Drzwi zamknięte są z drugiej strony. No to słabiutko. O, prawie bym się zabił. O kurde.
Uważaj! To niebezpieczne!
Ale śmiesznie sobie biega.
Zupełnie jak na złomowisku.
Opuść się.
Czekaj, B D jeden, idę!
O fuck. A, leżysz. Ty też. Jak się chowa miecz? Chyba nie tak. X-em też nie. Tym. Jakoś się na pewno. A on się po chwili sam chowa. No dobra.
Hej, byłeś bardzo dzielny. Jesteś cały?
O, o.
Czekaj, mogę ci z tym pomóc. Pozwolisz mi? O, <laughs> dobra. A. Aha.
No to chyba będziemy naprawiać roboty.
Cóż, łącze jest popsute, ale to pozwoli ci się poruszać. Dobra, spróbuj.
Wow.
Sanktua. Też się tam wybierałem. No dobrze, ale najpierw musimy się stąd jakoś wydostać.
Fajny robocik. O, personalizuj miecz świetlny. Kolor. Zielony, pomarańczowy. O nie, zawartość dodatkowa. A... Nie, ja chcę niebieski. Emiter. Kampania. Okej, czyli to będzie dopiero później będzie można. Rękojeść. Materiał. Okej. Fajne.
Dobra, no nic nawet nie zrobiłem, nie podniecaj się tak. Chodź, idziemy. Dobra, tutaj chyba nic nie ma.
E, B D, raczej się tu nie zmieszczę. Spokojnie, znajdę jakieś przejście.
O.
Ciasno, ale powinno się udać.
Siemanko. Okej. Tutaj jakieś łóżko. Tutaj chyba nie ma nic.
Te pnącza chyba dokądś prowadzą. Oby wytrzymały.
No już wcześniej przecież po takich skakaliśmy. Hmm, teraz gdzie iść? No chyba nie ma znaczenia. Tylko może nie w dół. Byłoby spoko. Okej. Pierwszy skok dobry. No i fajnie. O. O, o. To chyba tak miało być.
Ta, żyję.
Śmiesznie.
Huh?
Ulecz się.
Leczący z tym? Niezła niespodzianka.
Fajne. Hmm.
Już lepiej. Dzięki, mały.
Adrenalinka.
Dobra, drugie podejście. No, a...
Mm.
Dobra. No, rozgość się.
Już? Może leczyć Kala.
A ty skąd się wziąłeś? Nie pamiętasz? No proszę, zapominalski droid. Masz rację.
Śmiesznie. Tutaj coś możemy przeciąć. O. Okej. W każdej chwili można skorzystać... O, z mapki. Zajrzyj do sanktuarium. Czy tam dotrzyj. Gdzie to sanktuarium jest? Tam. No to jeszcze trochę. Jupi dalej. Tutaj.
Ej, B D jeden.
Ej, no. Nie mogę? Muszę móc. Co jest? O. W sumie. To ma sens.
To pomieszczenie służyło za magazyn, na pożywienie i zapasy.
Okej. Hmm, baza danych. Fajne.
Dobra, tutaj. O, skanuję. Szczury bagienne. Flora i fauna. Okej.
Billy One, tutaj.
Mm, tutaj mogę personalizować miecz świetlny. Mm. Stąd chyba przyszedłem. Co nie? Nie wiem. No, chyba tak. Mogę? Wow. Ciekawe. To chodźmy dalej. O, tam jest jakaś skrzynia. Ja tej skrzyni na pewno nie odpuszczę.
Hej, skrzynia. Jedi się nie obrazi, jeśli coś weźmiemy.
Chyba nie.
Co tam jest?
Nowy emiter. Możesz rozsiane w warsztatach oraz na modliszce. O, prawie bym się zabił. Sprawdzimy, co to jest. Emiter. <laughs> Ale śmieszny. Ten jest spoko. Ale ten jest śmieszny, weźmy go sobie. Ciekawie wygląda. Jak takie stare miecze świetlne. Dobra, chodźmy. Dobra, to chyba na górę.
Musimy tam dotrzeć. Czuję to.
O, ale ścina była, ładowanie gry chyba. O, tutaj jest dużo rzeczy do zwiedzenia. Elo. O, już cię nie ma. Przeskanuj. Poradnik taktyczny.
Ale wielki
Okej.
robal.
Łatwe do zabicia. No i to bardzo, ale fajnie w pół przeciął. Dobrze.
O, tutaj jest kolejna skrzynia. Pytanie, czy tam się da przejść. Mm, to wygląda, jakby się teoretycznie dało skoczyć. Ale jak jest... No, praktycznie też. Ło. Leciutko laguje. No, uciekajcie.
Coś tutaj wyczuwam.
Mhm. Tam coś jest. O fuck, widzicie tamtego potwora? Ciekawe. O, o. Dobrze. Czy potem można się wspinać? Chyba nie. Pięknie.
Polował na jaja bagniaków i dostał za swoje.
No. Tu chyba nie.
Tędy nie przejdę. Pewnie dlatego mnie ostrzegał. Dobra, może kiedyś cię posłucham.
<laughs> No dobra. Ale ja i tak tam chciałem pójść. Eee, tutaj. U, prawie bym zginął. Dobra, czyli tam chyba jednak nie. Dobra, idźmy tam po prostu w stronę tej budowli. Pięknie. Teraz tutaj. No to w tym odcinku sobie troszeczkę pozwiedzaliśmy. O wow, tam co jest. No, troszeczkę pozwiedzaliśmy. Ale spróbujemy jeszcze, jeszcze trochę tam dojść jakoś. Siup.
Może jeszcze coś od-, uda nam się odkryć albo zrobić. Y, tutaj możemy coś? Chyba nie. O, tu. Okej. Wielka przepaść. O. To chyba nasza świątynia. Bip, bip.
Zrobiłeś obszerną mapę. No brawo.
Zablokowane, dostępne. Okej.
Nie dostanę się tam. Znajdźmy inną drogę.
Okej, tutaj coś jest. Hmm. Tutaj. Tutaj nie. Tutaj, ale tutaj chyba się nie dostanę. Tutaj też tak nie za bardzo. Czy tutaj skoczę? Tutaj skoczę. Okej. O, skrzynka.
Dokąd się wybierasz?
Znajdę coś.
To coś, co może się nam przydać?
Materiał na poncho. Kurtka. O, to jest fajne. Zawartość dodatkowa, modliszka. Ło, też można, można skórkę. Okej. Można zmienić w menu pauzy. Pięknie. O, medytujemy. Możemy medytować. Odpoczynek. Odradzanie się wrogów. Odpocznij. Jeszcze nie mamy punktów umiejętności, ale za niedługo będziemy mieli. Eee, ale dobra, na razie to chyba byłoby na tyle, bo odcinek już trwa, trwa z dwadzieścia minut, a chciałbym jeszcze nagrać ze trzy. Eee, dziękuję wam za oglądanie, a jak widzimy, tam się właśnie zrespawnił nasz kolega. Eee, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że oglądało się fajnie, a przynajmniej dobrze. No i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Siemano!